Co wy robicie? Zabierzcie to latające coś ode mnie. Jane, daj spokój, to jest śmieszne. Nie ma w tym nic śmiesznego, denerwujecie mnie. Zostawcie mnie w spokoju. Niech ten helikopter odleci. Spadaj stąd! Patrzcie, jak fajnie go złapałem. Rzeczywiście.
Oh.
Wiesz, mam pomysł na pranka. Trzeba przywiązać balonik z wodą do twojego helikoptera. To będzie naprawdę zabawne. Jane, jesteś geniuszem. Dobra. Co tu się dzieje? Czy wy już całkowicie zwariowaliście? Obiecuję wam, że już nigdy nie zobaczycie swojej latającej maszyny.
Oh my.
Ty myślisz o tym, co ja? Idziemy, zabierzemy helikopter. Ojej. Gdzie są wszyscy? Ile tu jest ciekawych rzeczy. A co to za sejf? W środku musi być coś bardzo fajnego. Przyjrzyjmy się. Ojej, mogliśmy go nie otwierać. Co tu się... Chyba trafiliśmy do challenge'u z sejfami. Super.
Okay.
Chcę otworzyć jako pierwszy. O tak, co za szczęście. Uwielbiam batoniki Twix. Są takie pyszne. Może podzielisz się z przyjaciółką? Daj mi chociaż gryza. Nie ma mowy. Chcę sam zjeść tego Twixa.
Nice.
Spójrzcie tylko, jaki jest niesamowity. Słodziutki i chrupiący. Jedz szybciej tego batonika. Mam dość czekania. Teraz ja otworzę swój sejf.
Oh.
Dlaczego jest na nim rysunek kupy? O nie. Nie, nie, to czosnek. Już mi niedobrze. Nie będę go jadła. Będziesz, takie są zasady. Dlaczego te zasady są takie głupie? Dobra, jeśli zwymiotuję, to będzie wasza wina. Może też chcecie? Nie, dzięki, wystarczy nam zapach. Myślałam, że będzie gorzej. Ojej, chyba będzie. Szybko musimy zabezpieczyć swoje nosy. O Boże. Ojej, nie wiedziałam, że zapach czosnku może zwalić z nóg. Więcej go na pewno nie dotknę. Przestań się śmiać, Emma. Lepiej się pospiesz i zobacz, co masz w sejfie. Ciekawe, jakiś pierścionek. To mój rozmiar.
Gdzie jest Emma? Co za dziwny pierścień?
Oh my.
Pierścionek sprawił, że jestem niewidzialna. Teraz będę mogła robić tyle śmiesznych psikusów. Co się dzieje? Gdzie się podział mój batonik? Jane, patrz, szybko! Twój czosnek nauczył się latać. Mówisz, że nie będziesz już jadła czosnku? Nie sądzę. Tym razem muszę zabezpieczyć nos.
Oh.
Co się stało? Gdzie jest Emma?
Hej!
Tym razem to ja otworzę pierwszy sejf. Czuję, że są tam jakieś smakołyki. Miałam rację. Spójrzcie na te wszystkie żelkowe misie. Znam milion sposobów na ich zjedzenie. Myślę, że Emma nie miałaby nic przeciwko, gdybym spróbował chociaż jednego. Ręce precz! To są moje misie. Poradzę sobie z nimi bez ciebie. Nie dotykaj.
Okay.
No dobra, teraz moja kolej na otwarcie sejfu. Kurczę, znowu jakaś ohyda. Tym razem jest jeszcze gorzej. Te ośmiorniczki wyglądają okropnie. I tak trzeba je zjeść. Za co ja jestem tak karana? Mam nadzieję, że przynajmniej tym razem obejdzie się bez bekania. Fu, co za ohyda. Z czego się śmiejesz? Lepiej otwórz swój sejf. Rzeczywiście. Ciekawe, co to za broń? Co potrafi robić? Wygląda fajnie, ale muszę zrozumieć jej potencjał. Co ty zrobiłeś? Gdzie są teraz moje misie? Co ja będę jadła? Kurczę, mogłam je jeść szybciej. Może po prostu się skurczyły. Muszę sprawdzić to z lupą. Nic nie widzę. Oddaj moje misie. O, chyba znalazłem właściwy przycisk. Trzymaj. Ojej, to jest jeszcze lepsze. Teraz te misie są nie tylko pyszne, ale są też ogromne.
Oh.
No i proszę, a ja jeszcze muszę się dławić tymi małymi ośmiorniczkami. Wiem, jak zmienić je w duże. Tadam! Co ty zrobiłeś? Po co mi duża ośmiornica? Już małe były nierealnie obrzydliwe. Ale teraz musisz zjeść tylko jedną. Wygląda paskudnie. Masz rację. Smakuje tak samo. Wiesz, to wcale nie jest śmieszne. Daj mi ten swój pistolet. Zobaczymy, kto pośmieje się ostatni. A macie, to za karę. Więcej nie będziecie się ze mnie nabijać. Jakie słodkie z was maluszki. Urocze. Przywróć nas do normalnego rozmiaru.
Teraz to ja będę pierwszy. Zobaczmy, co tym razem dostanę. To przecież Doritos! No w końcu mogę coś przekąsić. Szczególnie miło, że są to moje ulubione chipsy.
Yes!
Zdecydowanie nie da rady oprzeć się mojemu wdziękowi i podzielić się ze mną chipsami. No hej, przystojniaku, czy chciałbyś mnie poczęstować?
Please.
Wow, oczywiście, że tak. Proszę bardzo, ślicznotko. To bardzo dziwne. Może ja też mogę mu zaimponować swoją urodą. Hej, przystojniaczku, możesz podzielić się ze mną chipsami? Chyba żartujesz. Nie udało się. No cóż, chyba będę musiała otworzyć swój sejf.
What?
Ojej, cała buteleczka jakiegoś eliksiru. Mam nadzieję, że zamieni mnie w nierealną piękność. No to zaczynam. No i co? Smakuje całkiem nieźle. Ale chyba nie działa. Ojej, chociaż coś czuję. Wow, jestem oszałamiająca. Emma, nie zauważyłem, że jesteś taka piękna. Jane, daj mi te chipsy. Teraz będę się nimi dzielił z Emmą. Co? To nie fair. Chyba będę musiała otworzyć swój sejf. Czy wy sobie żartujecie? Za każdym razem jest coraz gorzej. Teraz mi tu szczura podłożyli. Ble. Fu! Ojej! Spadaj z mojej głowy! Jane, to wcale nie jest śmieszne. Jesteś po prostu zazdrosna, bo chipsy są teraz moje. Co? Skąd się wzięło to futrzane coś? Zabierzcie to! Jak ona krzyczy! To musiało być naprawdę przerażające. Oj, co za koszmar! Komu ja oddałem wszystkie swoje chipsy? Już o mnie zapomniałeś? Jesteś taki przystojny. Dlaczego tak krzyczysz? Przecież dopiero mówiłeś, że jestem piękna. O nie! Czar prysnął! Obraziłam się.
Hey!
Tym razem ja otworzę pierwsza. Ciekawe. Myślę, że to okulary wirtualnej rzeczywistości, ale nigdy wcześniej ich nie nosiłam.
All right, all right, all right.
No nieźle. Szkoda, że nie widzicie, ile tu jest smakołyków. Mam tyle radości z ich łapania.
To trochę potrwa. Może w tym czasie otworzę sejf. Ojej, teraz ja będę musiał jeść jakieś paskudztwa. A może nie muszę? Przecież sam mówiłeś, że takie są zasady, więc smacznego. Będę udawał, że jem zwykłe ziarenka słonecznika. Nie, zwykłe ziarenka się nie ruszają. To mnie przerasta. Nawet nie włożę tego do ust. I tak będziesz musiał się ich jakoś pozbyć. I mam świetny sposób. Myślę, że Emma będzie zadowolona ze swoich nowych przyjaciół. Zjadła całą garść larw. Co to jest? Fu, co wy zrobiliście? To nie jest śmieszne. Zabierz to ode mnie. To jest okropne. Jane, przestań się śmiać. Szybko otwieraj sejf. Ciekawe, co tam jest. Ojej! Dokąd idziecie? Chyba czas wracać do domu. Znowu jesteśmy w szkole. O, mój helikopter, super! Co wy tu robicie? Wynoście się natychmiast z mojego gabinetu. Czas zrobić sobie malutką przerwę. Subskrybuj kanał Rapapa, żeby nie przegapić równie fajnych filmików. Z naszymi bohaterami zawsze poprawisz sobie humor.